Witam w kolejnym odcinku Wiedzieć Więcej. Rozmawiamy o szeroko pojętym nałogizmie. <laughs> Z Jackiem Sokalem, Janusz Sadza, witam serdecznie.
Cześć.
Tak sobie gadamy na temat skutków picia wódki, chciałem powiedzieć, ale to ogólnie alkoholu.
A my, a my tu przy ziołach.
A my tu przy ziołach, tak, meliska, pokrzywka, hmm, prozit, <laughs> na zdrowie.
<laughs> Autentycznie, serio. Hmm? Niedoceniane chwasty nasze polne. Zrobimy kiedyś program z taką panią, co nas tutaj oświeci, jak nie doceniamy naszej apteki tutaj na łąkach.
Właśnie, a propos matką wszystkich chwastów. <laughs> Jacek, alkohol alkoholowi nierówny, jak to
No, o czym świadczą etykiety, tu czterdzieści, tam trzydzieści osiem <laughs> gradusów.
mówi <laughs> poeta. Mówiliśmy o wódzie, mówiliśmy o piwie, ale jest coś takiego jak na przykład wino, które, a szczególnie czerwone, które nawet przez lekarzy jest zalecane w małych ilościach, albowiem ma podobno prozdrowotne właściwości. Czy, czy oni kłamią?
Nie, mówią to w dobrej wierze, podejrzewam. Wiesz co, sam mam znajomego takiego. Nie autoryzował mi tej wypowiedzi, więc nie powiem, kto to taki, ale po operacji, znaczy operacji, może to było nacięcie takiego, taki zabieg, tak?
Zabieg. Za, zabieg.
Tak mnie strasznie bolało i, i mówię do niego, ty słuchaj, no stary kurczę, jadę na koncert, nie mogę się teraz jakichś leków, czy, czy mogę pięćdziesiątkę, setkę? To też lata temu było. Mówi, wiesz co, jako lekarz nie mogę ci tego zalecić, ale tak oficjalnie, nie podbiję się pod tym na recepcie, ale nieoficjalnie ci powiem, że nawet wskazane.
pięćdziesiąt gram mów, ale wódki, alkoholu czystego,
Tak. Mm, nie, zale- nie, zalecił mi koniak.
koniak.
Podobno te kolorowe alkohole, zakładamy, że one, ten kolor nie przeszedł w destylacji, ale został wzięty na przykład z dębowej beczki.
Mhm. Czyli naturalnie.
Czyli naturalnie. Bo jeżeli ko- kolor przechodzi w destylacji, to znaczy, że nie jest to destylacja.
Tak.
I chyba rozumiesz, o co chodzi, nie?
No jasne.
Jak y, trzeba wejść w szczegół, to proces destylacji jest na Google'ach, jak, prze, jak przebiega. Podobno tam się przedostają jakieś składniki, y, które działają prozdrowotnie. Również lekarz, ten sam, y, zalecił w razie jakichś zawałowych objawów, czyli pieczenia w mostku, ból pod y, lewą ręką, tutaj w pa, pacha, le, pacha lewa, tak.
Pod pachą, tak.
Coś, co będzie świadczyło o zawale, jeżeli nie ma akurat żadnego innego rozpuszczalnika, czyli na przykład polopiryny. Przy czym polopiryna i aspiryna to jest ta sama substancja. To wcale nie znaczy, że musimy koniecznie wspierać yy, yy, zwłaszcza Bayera, który uczestniczył też w produkcji innych substancji, tak?
Przemysł farmakologiczny. W Holokauście.
Więc Farben żyje nadal.
Aha.
Yy,
Aspiryna czy polopiryna?
yy, nie, to to samo, to jest ta sama czynna substancja, nie ma znaczenia.
To samo, mówisz. Mhm.
Witamina C też pomaga, czyli tego typu dawki.
Czyli mówimy o rozszerzaniu naczyń krwionośnych.
Tak, a w razie, w razie braku w, takiej substancji, no to jak jest pod ręką pięćdziesiątka koniaku, no to w razie stanu zawałowego, yy, mówił mi to lekarz, ale tak jak powiedziałem, nie uzyskałem autoryzacji, więc nie zdradzę jego nazwiska, powiedział, że tak, że, że ratować należy życie i, i w tym układzie my tak demonizujemy alkohol, w tym alkohol zwłaszcza mocny, ale on jest tylko substancją chemiczną. Musimy wiedzieć, jak, jak ona działa, dlatego robimy programy wiedz, Wiedzieć Więcej. Nie, że, że to jest absolutny demon. Czasami jest potrzeba wykorzystania go. A czerwone wino, w związku z tym, że pytasz, tu też nie chodzi o y, alkohol, czerwone wino, tylko ono zawiera pewne substancje zawarte y, w pestkach na przykład winogron, które, które są dla nas dobroczynne. Robi...
Flawonoidy.
Tak. No i co? I trzeba je pobrać w związku z tym, skoro jest to jedyna droga. W ogóle skąd się wzięło, wzięła historia wina na ziemi? Z najdawniejszych zapisów, kiedyś robiliśmy taką serię o, o Sumerze.
Mhm.
No więc okazuje się, że te, ci przybysze, którzy to tutaj są opisani na tych sumeryjskich tablicach, przywieźli ze sobą winogrona i wino.
Mówimy o Anunnakach.
Mówimy o Anunnakach, tak? E, niejaka Ninmach, e, córka e, Anu i przyrodnia siostra, czyli z innej matki Enkiego i, e, i Enlila, przybyła tutaj ratować tych Anunnaków, bo oni chorowali. A że chorowali, w związku z tym trzeba było sztab pielęgniarek tutaj wysłać. No i jedną z nich, taką naczelną, była Ninmach, takie nosiła imię i ona jednocześnie, że znała się na leczeniu, to przywiozła ze sobą nasiona, nasiona zbóż i nasiona <clears throat> winogron, okazuje się. Tak mówią nam Sumeryjczycy. Mnie tam nie było, więc ja tego nie, nie, nie obserwowałem.
Ja myślałem, że ty byłeś wszędzie.
<laughs>
<laughs>
Nie. Chociaż do...
I tak powstała ambrozja.
Tak powstał ten napój bogów. Więc yy, przy, przy czym ambrozja to z innej kultury nazwa. <laughs> Yy, oni, tego na, o, oni to nazywali chleb życia i wino życia. Stąd między innymi został zwyczaj Eucharystii w kościołach chrześcijańskich, bo to jest ten chleb życia, o którym mówią Sumerowie, który zresztą pierwszemu Adasiowi, a właściwie drugiemu, został zakazany do spożycia, dlatego drzewo życia było zakazane w raju. I wino. I teraz co mamy na ołtarzach? Też chleb i też wino, więc cały czas mamy kontynuację religii, która utworzyła się na bazie wizyty takich postaci jak Enlil, Enki i Ninmach.
Tak, ale od, odbiliśmy mocno w, w kierunku kosmicznym. A trzymajmy się Ziemi.
Nie, właśnie nie, bo okazuje się, że to wino powodowało bardzo wiele dobrego dla organizmów ich, a my zostaliśmy utworzeni na bazie, według tych zeznań, ich D N A, między innymi na ich podobieństwo, stąd to podobieństwo.
Na ich podobieństwo.
W związku z tym też przyjęliśmy ten zwyczaj i rzeczywiście w tym soku winogronowym, bo musimy wiedzieć, co to znaczy to wino. Tam nie, nie robiło się baniaczków, które bulgotały, które znamy z Matki Boskiej Kiepskiej, <laughs> co to się baniak rozbił, czy z innych piwnic, tylko czekano na naturalną destyla-, na fermentację. No i oto wino w naturalnej fermentacji nie osiągało takich efektów typu dwanaście czy czternaście procent, tylko to było bardzo lekkie.
Mhm.
Jeszcze za czasów Jezusa, jak się zaczynała nasza era noważytnia, <laughs> a propak, to, to, to też był zwyczaj w tamtych regionach, gdzie naturalnie rosły winogrona, spożywania soku winogronowego, czyli to był po prostu sok winogronowy lekko sfermentowany.
<laughs> A propak?
Więc oni tam się, no nie wiem, czy tak mocno w palnik dawali, czy akurat, że tak gorąco to ich to ścinało. W każdym razie nie, nie było uzasadnienia jakiegoś pijaństwa wielkiego.
Mhm. No ale historia nie mówi o starożytnych klubach A A.
<laughs> Nie.
<laughs> Natomiast współ, współczesność tymi klubami jest wprost zalana.
No tak.
Żeby się trzymać konwencji, zalana.
No tak, no, no wiesz, jak z każdą substancją, póki, póki panujesz nad nią, to jest wszystko okej, ale jeżeli ona nad tobą panuje, no to już nie jest okej.
I trzeba wziąć pod uwagę jedną zasadniczą rzecz. Jesteśmy na wzór i podobieństwo, jak wspomniałeś, pół żartem, pół serio, ale też i system niewolniczy jest cały czas kontynuowany, między innymi poprzez substancje chemiczne, które wprowadzamy, bo w momencie, kiedy ty panujesz nad tym i chcesz kieliszek wina dla dobrej kondycji wy, wypić i wykorzystać te, te substancje, czy powiedzmy mały kieliszek nalewki, to ty panujesz nad tym i podejmujesz decyzję, no ja chcę tej substancji tutaj, rozpuszczonej w alkoholu, a, w alkoholu, ale to twój umysł musi być tego świadomy.
Mhm.
Natomiast jeżeli zamieniasz się miejscami i wieczorem wracając do domu mówisz, o Jezu, czy ja mam piwo w lodówce, czy flaszkę, yy, czy mam papierosy, <coughs> żeby, przepraszam, <coughs> żeby przeżyć do, do rana, to znaczy, że już jesteś niewolnikiem, bo ta myśl nie pochodzi od ciebie.
Mhm. Mhm.
To substancja, czy, czy jej obecność w ogóle sprawia poczucie twojego bezpieczeństwa. I jeżeli tą delikatną, niezauważalną granicę przekraczasz, no to znaczy, że nie tylko stajesz się alkoholikiem, czy nikotynistą, czy marihuanistą, czy jakimś innym ikiem, to yy, znaczy, że zamieniłeś się rolami i, i jesteś niewolnikiem.
Tak. Ikiem. Gdzie jest ten moment, ta subtelna granica?
Najzwyczajniej.
Bo to oczywiście, no, nikt nie zostaje pijakiem z dnia na dzień.
Tu ona jest.
Właśnie, ale jest taki moment, prawda, kiedy przekraczasz ten Rubikon.
Mhm.
Czy myślisz, że jest jakiś system znaków ostrzegawczych, który może wspomóc kogoś takiego? Uważaj, za chwilę, już za momencik.
To jest jeden z znaków, o, który, o, o którym wspomniałem przed chwilą.
Mhm.
Czyli moment, w którym ty czujesz strach w wyniku nieposiadania zapasu pewnej substancji, co w przypadku jedzenia czy wody może być uzasadnione, tak?
No tak, bo to pozwala ci przetrwać.
Ale jeżeli to jest sytuacja, w której jest to substancja chemiczna, której, która nie jest konieczna do przeżycia, a ty uważasz, że jest konieczna i ogarnia cię strach przed jej brakiem, to to jest moment, w którym już powinna czerwona lampka się świecić.
A myślisz, że to nie jest za późno już wtedy?
Yy, mówiłeś, jakie są, no to przedstawiamy jedną z nich, tak?
Mhm. Jedną z nich.
Yy, my jesteśmy tak skonstruowani, że chcemy widzieć pewne przedziały czasowe, wyraźne. Te granice nie są wyraźne, ale jeżeli yy, ktokolwiek czeka, a mamy takiego znajomego, oto jest dobry przykład. Pokażmy widzom na przykładzie, będzie lepiej zrozumiałe. Jeżeli ktoś czeka cały tydzień, bo jest kierowcą i musi od poniedziałku do piątku wsiadać do samochodu i tylko to go powstrzymuje, natomiast w piątek po południu już noga na gazie i to wiesz, do domu, do domu i trach, jest!
Mhm. Do domu, bo lodówka.
Jest wolność. To nie jest wolność.
Absolutnie tak.
To nie jest wolność. Wraca do swojego więzienia, które, którego krat nie można zobaczyć, bo one także są tu. Zamyka się w tym swoim więzieniu. Trach jest. Już jestem w tym stanie. To jeżeli to jest weekendowe picie tego rodzaju, wiesz o kim mówię, w, no to to jest alkoholizm, to trzeba nazwać po imieniu, absolutnie. Sorry gościu, yy, nie, tam tylko jest po prostu smycz założona kierownicy, yy, czy też trzeźwości w pracy, yy, albo strach przed żoną też często występuje, bo później robimy sobie usprawiedliwienia.
Niczym nie różniący się od tego picia codziennego, kompletnie.
O co robisz awanturę, kobieto men?
Przecież wypiłem tylko trzy piwa, tak.
No, przecież, przecież jest weekend.
Codziennie.
Mogę być nawalony, nie?
Tak, tak.
W niedzielę wieczorem zbastuję, zwolnię dawkę. W południe tylko szklanka, a do obiadu już tylko pół szklanki, a wieczorem już nie wypiję, no bo muszę tą kierownicę, czyli smycz założyć sobie.
Mhm.
No to takie oszukiwanie siebie yy, też jest sygnałem bardzo wyraźnym. Jeżeli yy, ktokolwiek czy cokolwiek z zewnątrz, jakakolwiek smycz wy, wystąpi, która powstrzymuje i powoduje dyskomfort yy, w sięganiu po alkohol, to też jest lampka czerwona.
Czemu to tak uzależnia, powiedz? Mówi, powie, powiedzieliśmy, że atakuje układ nerwowy, tak? Bo to jest takie przyjemne, no to nie jest przyjemne, bo biorąc pod uwagę, pod uwagę skutki przedawkowania na przykład, prawda?
No chwilowy, chwilowy stan rozprężenia. W większości,
Czyli co? Wracamy do, do tego stanu, który pamiętamy, nie, nie pamiętając już o, o, o tym stanie, który przychodzi po, po tym rozluźnieniu.
no tak, to dobrze, zaryzykujemy i, i musimy dotknąć niezwykle delikatnej, koperkowej sprawy, rzekłbym, mhm. czyli na przykład seksoholizmu albo uzależnienia od masturbacji.
Mhm.
Jak...
O, porozmawiajmy.
Tak?
<laughs>
No dobra, okej. Nie ma się czego wstydzić. Generalnie jest tak. Ten przykład jest na tyle wyraźny, że go wybrałem, ponieważ w momencie, kiedy następuje napięcie niespełnienia pewnej potrzeby naturalnej, to my nazywamy go frustracją. Frustracją potrzeby. Więc jak używacie tego słowa, że jestem sfrustrowany, no to, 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 to nic nie znaczy. To jest pustosłowie. Frustracja czegoś musi nastąpić, danej potrzeby. Frustracją potrzeby nawadniania organizmu jest pragnienie. Łaknienie jest frustracją potrzeby zaspokojenia w substancje stałe, no, no czy tam płynne, półpłynne, jak, jak, jak zupa to płynne, <laughs> ale jak schabowy to już mniej.
Płynne. A, łaknienia, oczywiście, tak. Jasne.
Chyba że to jest y, trójbułczan schabu, <laughs> polecany w barach. <laughs> No, więc mówimy o pewnej frustracji, że i później następuje dążenie do zaspokojenia, czyli muszę mieć wodę, muszę mieć jedzenie albo spełnienie seksualne i następuje chwilowe rozprężenie. Jak ono y, długo występuje? Różnie w różnych sygnałach, prawda?
Mhm.
I teraz porównajmy, przerzućmy ten y, przykład na alkoholizm, który omawiamy. W momencie, kiedy następuje frustracja pewna pewnej potrzeby, ale jakiej potrzeby? Spożycia alkoholu? No nie.
Mhm.
Nawadniania organizmu? Też nie, wykluczone.
Też nie.
Więc jaka potrzeba występuje? Występuje potrzeba psychiczna, więc uzależnienie chemiczne występuje później, po psychicznym. Chociaż są narody takie, na przykład jak Indianie, którzy chemicznie uzależniają się od alkoholu od pierwszego strzału.
Mhm.
Od pierwszego odkręcenia butelki. Ale to dlatego, że oni w ogóle nie mają yy, żadnej substancji w organizmie, która by yy, chroniła ich.
Chroniła ich przed popadnięciem w nałóg.
Czyli ten wspomniany w poprzednim odcinku, czy w, jeszcze w poprzednim enzym u nich nie występuje w ogóle.
Tak.
Więc oni się uzależniają natychmiastowo.
W naszej, pod naszą szerokością geograficzną można powiedzieć, że bardzo silną rolę odgrywa przyzwyczajenie w takim razie, nawyk.
Kultura.
Czyli nie, nie, o kulturze picia, no kompletny absurd, tak, to jest w ogóle abstrakcja całkowita.
Mówi się o kulturze picia. Stary, no.
Co to znaczy kultura picia?
No to tak jakby, no tak, tak jak...
Kultu, tak jak kultura bicia, wiesz, no.
No, albo żygania, powiedzmy sobie otwarcie. No nie ma takiej kultury. Nie ma czegoś takiego. Ludzie, obudźcie się, jesteście oszu...
Są kultury bakterii, <laughs> ale nie, ale nie kultura picia, na Boga przecież.
<laughs> Tak. Bardziej rozwinięte co nie, niż nie, po niektóre społeczeństwa.
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
<laughs> Że kultury bakterii mają więcej. No, więc y, to są ta, to jest kolejny y, zakamuflowany y, y, taki, taki rodzaj usprawiedliwienia.
Tak.
Samo usprawiedliwienia to drobny pijaczek i tak dalej, o czym żeśmy wspominali, a uzasadnienie kulturowe, wychowawcze, społeczne jest takie, no przecież. Popa- popatrzmy na dzieci. Co się dzieje? Mają imprezę w McDonaldzie, co już jest w ogóle abstrakcją i samobójstwem.
Kulinarny.
<laughs> Tak. I tam co się kupuje? Szampana bezalkoholowego, stawia się dzieciom kieliszki i przyzwyczaja się do tej czynności. W ich młodych umysłach, tak, gdzie podświadomość jest jeszcze e, otwarta e, i bardzo, bardzo chłonna, bardzo przyswajalna, koduje się e, ten ruch.
Przyswajalna, tak.
Kochani rodzice, czy wy macie pojęcie, co się dzieje w tym momencie?
Aż...
Wychowujecie alkoholika. To nieważne, czy tam jest sok pomidorowy, czy tam jest sok winogronowy, bez alkoholu, czy z kapusty.
Czy z kapusty.
Nie wolno wam tego robić, jeżeli chcecie dbać o dobro tego umysłu młodego.
Aż się prosi.
Oczywiście zaraz spotkam się z krytykiem, ale ten Sokal yy, opowiada głupoty, tak? Że nie, nie, bo to jest tylko soczek, tyle że gazowany, to taka oranżatka. Fizycznie nie. Okej, jeżeli to ci wystarcza, widzu, do samousprawiedliwienia, rozgrzeszam, okej.
Tak.
Ale jeżeli y, pomyślisz dalej i zaufasz mi, że system przyjmowania wiadomości, kodowania podświadomości i y, jako psycholog to mówię po prostu, działa i tworzysz tego rodzaju wzorzec w, w umyśle swojego dziecka, to sprawdź mnie. Idź, idź do innego psychologa, idź do psychologa dziecięcego, specjalisty.
Podświadomość,
Idź do psychologa poznawczego, dowiedz się, sprawdź mnie.
psychologia ewidentnie mówi, tak, no,
Albo po prostu pomyśl, będzie taniej, bo tam będzie dwie stówy za godzinę.
pod, podświadomość jest bezlitosna po prostu, bo ten sygnał, który, który został wyuczony, tak, poprzez sięgnięcie po ten kieliszek, przechylenie, aż się prosi podpowiedzieć dziecku, no pierdykniem, bo odwykniem, zostaje usprawiedliwiony sięgnięciem po wódę, bo on już może sięgnąć po wódę, tak?
No bo ona nie zna litości. Nie jest od tego. Tak.
A sięgał w wieku sześciu lat po oręża.
Mhm. Ruch jest wyrobiony na siłowni,
Ruch jest wyrobiony. Zgadza się. No to, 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 to jest przerażające.
prawda? I jak w rosyjskim kawale zatrzymuje kierowcę yy, policjant, każe dmuchać, kierowca wyszło.
Od dziecka.
Yy, mówi, nie, to się zepsuł, bo ja nie piłem, żona niech spróbuje. Żona dmucha, wyszło. Nie, nie, zepsuty jest ten alkomat, upiera się kierowca. Dziecko siedzi z tyłu, więc yy, dziecku patrzy, wyszło, tak, promile. Policjant w końcu dał się przekonać, rzeczywiście się zepsuł, dobra, pojechali. Jadą, jadą w milczeniu i nagle kierowca mówi, iż to ja gawarił i rebionku nie paszkadi? <laughs>
<laughs> No tak.
Tak było?
Tak było, jest i będzie.
Nie możemy nabrać się na wpływy kulturowe. Ja jestem za zachowaniem kultury narodowej, multikulturowości. Wszystko jest dobrze, ale przemyca się jako wartość kulturową samobójstwo. Żyjemy w świecie nekrofilii, zaczynamy czcić samobójstwo. Krew na ołtarzach i różne inne rzeczy i musimy obnażyć, ob, o, obedrzeć tą skórkę yy, i pokazać, co to tak naprawdę nam robi.
Porozmawiamy o tym w ciągu dalszym. W następnym odcinku.
A skoro się upierasz, dobra.
Tak, bo, bo interesujące dla mnie jest też yy, to, Że upojenie alkoholowego, upojenie alkoholowe jest również bronią pewnych części systemu, które specjalnie nas obdarowują właśnie takim, takim czymś.
O! Zaskoczyłeś mnie, nie, nie uprzedziłeś mnie na balkonie, że tak będzie.
Tak, zaskoczyłem cię.
Dobra, i idę w to. A teraz idziemy na jednego.
A teraz idziemy.
<laughs>
<laughs> To na zdrówko.
Dziękuję Państwu. Na zdrowie.
Do następnego.
Zio.
Jacek Sokal, Janusz Sadza, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Mhm. Okej.
Te odcinki, ta seria powinna być jako, jako, jako wstępnie, początek.
Dlaczego by nie? Nie pomyślałem o tym, ale dobrze, że ty to zrobiłeś.
Jest dobra.
<laughs>